Cześć, witajcie na kanale Gambit Tradera. Dzisiaj w takim totalnie luźnym klimacie omówimy sobie XRP, tak? Czyli to, co dzieje się dla nas globalnie, to, co dzieje się lokalnie i w odniesieniu do tego całego ruchu ostatniego, który już żeśmy sobie rozpatrywali na różne sposoby dużo, dużo wcześniej, zobaczymy, jak te ostatnie ruchy po prostu możemy interpretować, tak? Także ja Was serdecznie zapraszam. Po krótkim wstępie zaczynamy analizę XRP. Oczywiście muszę na samym wstępie wspomnieć, że to, co tutaj widzicie, to jest tylko i wyłącznie moja analiza, tak, moje prywatne zdanie na ten temat i tutaj to nie jest żadna porada inwestycyjna, a jedynie to, jak ja osobiście widzę ten wykres i co ja będę tutaj na tym walorze dalej działał. Za każdym razem, jeżeli wchodzimy na taki wykres danego waloru, niezależnie od tego, na jakim interwale my gramy, tak, czy to jest interwał dzienny, czy to jest, no na dziennym nikt nie gra, nie? Ale na dziennym mimo wszystko ci inwestorzy długoterminowi, no to się gdzieś tam opierają. Także niezależnie od jakiego interwału my zaczynamy, gramy, czy gramy intraday, czy gramy scalpy na jakichś minutówkach, czy gramy jakieś po prostu jeszcze mniejsze pozycje na sekundówkach nawet, że to my za każdym razem powinniśmy patrzeć na to, co się dzieje tutaj globalnie i co jakiś czas wracać do tych dużych interwałów po to, by widzieć, co się na tych dużych interwałach zmieniło, bo duży interwał, przypominam, on nam pokazuje generalnie cały kierunek, dokąd krypto nam zmierza, dokąd zmierza nam cały rynek, tak, i czy coś w tych ruchach z tego dniowego interwału, tak, nam się już na przykład nie pokazuje nam ten interwał czegoś, czego my nigdy nie zobaczymy na tym mniejszym, nie? Czyli ten duży interwał zawsze ma przewagę nad tym mniejszym i ten mniejszy interwał to jest tylko i wyłącznie jakaś mała część po prostu tego, co się dzieje na tym dużym interwale i dlatego bardzo często trudno objąć to horyzontem z niższego interwału i warto się wracać do tych dużych interwałów. Dlatego zaczniemy sobie od tego tygodniowego interwału i patrzmy, co się tutaj wydarzyło już historycznie.
Mieliśmy bardzo długi czas akumulacji, wybiliśmy ten wierzchołek, tak? Ja prawdopodobnie tu jeszcze jest dalsza część tego wykresu, już nie będziemy do tego wracać, tak? Bo tu mamy od 2001 roku, więc z pewnością jest jeszcze jedna część tego wykresu, no ale powiedzmy, tu mamy wybicie tego wierzchołka, dostaliśmy kolejne wybicie tego wierzchołka i na co ja chciałbym Wam zwrócić uwagę. Przede wszystkim popatrzcie, jak te wierzchołki tutaj są wybijane. Jeżeli znacząco wybijamy w taki sposób, gdzie korpus zamyka nam się ponad ten szczyt na wykresie, tak? No to te wybicie nazywamy tak zwanym wybiciem trendowym, tak? Tutaj już te wybicie było bardzo słabe, dlatego też również wydarzyła się z tej perspektywy korekta, która definitywnie powinna nas przygotować do kolejnego impulsu do góry. No ale musimy sobie omówić już później całą tą strukturę, do czego zaraz tutaj będziemy zmierzać. Najniższy dołek na wykresie mamy tutaj, najwyższy na ten moment to jest ta zielona linia i my musimy sobie wziąć, popatrzeć, jak z tej perspektywy wyglądają obecnie te ruchy. Ja tutaj Elliotowo nic na ten moment nie znajdę, poza tym, że mamy z tego globalnego punktu widzenia na ten moment tutaj falę A, tak? Czyli mamy jedynkę, mamy falę A i teraz powinna nam się narysować B, ewentualnie C i możliwość pójścia do góry. I to jest założenie takie długoterminowe, które my tutaj możemy powiedzieć na podstawie tutaj fal Elliotta i struktur korekt, tak? Także to jest jedna z tutaj z możliwości, która może wystąpić. Druga z możliwości to jest fala A, fala 1, tutaj dalej będzie rozbudowana fala B przez szczyt i zakończenie już struktury korekty na następny wyższy wierzchołek i falę 3. Także tu, jeżeli chodzi o takie założenia względem tego ruchu, który my tutaj mamy globalnie, tak, czyli trend wzrostowy potwierdzony z tego tygodniowego interwału, to mimo wszystko powinniśmy patrzeć na to do góry. Ale jaki tu jest mały szkopuł? Szkopuł polega na tym, że ten ostatni ruch, który mieliśmy tutaj, ja może te FIBO już usunę, ten ostatni ruch, który mieliśmy w tym miejscu, tak, to naruszył nam ten kluczowy wierzchołek, ten kluczowy dołeczek, tak, o ten mi dokładnie chodzi. I teraz popatrzmy, skoro my dostaliśmy Ostatni potwierdzony szczyt. Mimo wszystko musimy tutaj sobie wpisać busika, pomimo tego, że nie do końca ten tygodniowy interwał nam się podoba. Czyli tu mamy nasz kluczowy dołek. Ten kluczowy dołek został wybity. Ja sobie go od razu zaznaczę na czerwono. Tak? Został wybity. I co nam to mówi? Że być może to, co działo się za plecami, tak, zostało tutaj w tym momencie nam pierwszej negacji, tak? Pierwszego ostrzeżenia, że dzieje się coś tutaj nie tak. I oczywiście to, co się tutaj działo, to raz, że były przede wszystkim reakcje łańcuchowe, gdzie po prostu i boty, i gdzieś tam giełdy po prostu reagowały lawinowo i bardzo szybko w miejscu i w czasie, gdzie ta płynność była najmniejsza, bo to, przypominam, było przed samymi praktycznie zamknięciem rynek w piątek na weekend, gdzie brokerzy nawet nie działali, była zrobiona cała ta akcja, no to miało to szansę po prostu to wszystko nam rozjechać. No ale już schodźmy już na ten niższy interwał, bo musimy sobie omówić to, co się dzieje już na niższym interwale i przechodzić do tego czasu już teraźniejszego, bo to wszystko, co się tutaj dzieje, ma również znaczenie dla nas w czasie rzeczywistym. I teraz popatrzmy w te struktury już dzienne. Mieliśmy przepiękną strukturę korekty tutaj, tak? Mieliśmy tutaj jedynkę, mieliśmy jedynkę, mieliśmy dwójkę, mieliśmy trójkę tutaj, gdzie po tej trójce na fali 4 nie widzieliśmy już po jakimś czasie, żeby tu była siła w tym rynku do tego, by ciągnąć to do góry, tak? My już tutaj sobie gdzieś w tym miejscu mówiliśmy, że coś zaczyna się niedobrego dziać na grupie i cały czas szukaliśmy, czekaliśmy na sygnał, którego żeśmy tutaj nie dostali, tak? Żeby grać znowu tutaj taką pozycją w taki sposób po nowy wyższy szczyt. Bo przypominam, że tutaj mamy na ten moment typowo podejście traderskie, tak? Czyli grania na kontraktach terminowych i my już biorąc pod uwagę te ruchy, szukamy za każdym razem pozycji wejścia, realizacji zysków i miejsca, gdzie te po prostu pozycje sobie zabezpieczamy. No bo to jest jakby podstawa naszego całego handlu i systematyki, którą my musimy za każdym razem prowadzić, tak? Więc ten ruch został tu już w tym momencie zaburzony, ale jak się to ma? Ten ruch jak się ma do całości tego, tak?
Skoro rozpatrywaliśmy tutaj pięciofalowy ruch, który tutaj w tym miejscu został zanegowany, to my dlatego musimy całą tą strukturę, która jest tutaj, bo to są jakieś struktury wewnętrzne, które myśmy rozpatrywali i tutaj technicznie wszystko bardzo ładnie się nam spinało, to w tym miejscu dostaliśmy anomalię i zaburzenie całych tych struktur, które nam sugerowały, że my z tego miejsca jedziemy dalej do góry, tak? To technicznie zostało po prostu zanegowane. I teraz z tego powodu ja muszę kolejno, tak jak już zaznaczałem tutaj na wyższym interwale, mamy tutaj jedynkę, mamy tutaj prawdopodobnie dwójkę i falę A, jeżeli ten punkt jest najmniejszym punktem na wykresie i możliwość jazdy na fali 3. I zaraz sobie przejdziemy do tych już naszych rzeczywistych ruchów na wykresie, by powiedzieć o tym, co tutaj jest istotne, żeby mnie zachęciło w tym momencie do tego, bym ja tutaj otwierał pozycję long, bo całość tego knota, która teraz na ten moment jest, no to mi tą perspektywę na ten moment zaburza i mi się pojawia tutaj czerwona lampka ostrzegawcza, żeby tutaj bardzo w tym momencie uważać. Co tu jest bardzo istotne w tym ruchu jeszcze? Istotne jest to, że wszystko, co było tutaj, tak? Czyli ta jedna strefa płynnościowa, poniżej mieliśmy jeszcze bardzo mocną strefę płynnościową, wszystko poniżej zostało zebrane, cała ta płynność została zjedzona i jeżeli tutaj jeszcze rynek będzie chciał się obsuwać w dół, to prawdopodobnie bez problemu to zrobi. Dlatego to jest bardzo duże zagrożenie, że wchodząc po prostu na zlecenia oczekujące, tak jak tutaj pewnie bardzo dużo osób miało siatkę zleceń oczekujących, która gdzieś tam już wcześniej była założona na tych rynkach, to powchodziły im te zlecenia i również te świece zostały przez to wyciągnięte, ta świeca została wyciągnięta również dzięki tym zleceniom do góry, tak? Więc teraz, jeżeli omówiliśmy się sobie całość tego ruchu i my już wiemy, że my musimy patrzeć na to zupełnie innym okiem na nowo i teraz mamy tutaj jedynkę, mamy falę A, mamy falę B budującą się w tym momencie cały czas, tak? I falę C, która powinna się wydarzyć, to jeszcze z tej perspektywy musimy sobie odmierzyć już rejon, gdzie ta fala B powinna nam się zakończyć. I teoretycznie my jesteśmy w tej już 50, aczkolwiek te całe mierzenie, które przez ten knot teraz tutaj występuje, tej całej fali A, według mnie jest bardzo zaburzone i ta 50 może być bardzo zgubna w tym momencie i musimy do tego podejść ciuteczkę inaczej. Dlatego przechodzimy na niższy interwał już.
i do tych struktur, które my tutaj mamy lokalnie, czyli 4-godzinowy interwał nas na ten moment interesuje i ruch ostatni, czyli dołek i ten kolejny dołek, tak? Szczyt i dołek, szczyt i dołek. Te dwa punkty nas interesują. A dlaczego nas interesują te dwa punkty? Bo popatrzcie, jeżeli sobie weźmiemy ten dniowy interwał na ten moment, to my byliśmy tutaj w takim ruchu impuls, korekta, impuls, korekta, impuls, korekta, impuls, tak? Czyli my jesteśmy teraz w impulsie spadkowym, który był wywołany właśnie w ten ostatni taki pamiętny piątek, który myślę, że bardzo wiele osób zapamięta do swoich no, późnych na pewno dni. Tak? I teraz tak, przechodzimy do tego już miejsca na 4-godzinowym interwale i co my teraz z punktu technicznego możemy tutaj powiedzieć. Słuchajcie, no przede wszystkim, żeby cały ten ruch został złamany i ta korekta, którą mieliśmy tutaj, nie będziemy już wracać na ten dniowy interwał, to teoretycznie powinniśmy wybić ten wierzchołek, tak? Dopiero ten wierzchołek, pokonanie tego wierzchołka da nam pewność, większą pewność, bo nic nie ma na rynku 100%, że my pojedziemy do tego rynku cały i dalej do góry, tak? Że my będziemy się odwracać, jedziemy dalej do góry. I teraz tak, my musimy jeszcze sobie powiedzieć o jednej rzeczy. Popatrzcie, co się tutaj teraz dzieje. Mieliśmy jakiś tam impuls wewnętrzny, który wyglądał w ten sposób, tak? Mieliśmy impuls, korekta, impuls wyciągnięty przez zlecenia, które wchodziły przez siatkę zleceń wprowadzonych już na rynek i pieniędzy, które były położone po lewej stronie, tak? Bo tu nie zapominajmy, były położone pieniądze, które miały bronić tego już poziomu $2, żeby cena poniżej tego już nie spadła. Ale pomimo tego, że te pieniądze były, to to, co się tutaj wydarzyło, to były tak wielkie pieniądze, że te pieniądze, które były położone w tym miejscu, były po prostu zbyt małe. Dlatego tutaj pojawiła się taka ogromna dziura w tym miejscu. No i wracając do tego ruchu, mamy impuls, korekta impuls, czyli ruch składający się z takiego ruchu. I teraz popatrzmy, dostaliśmy złamanie tego ruchu w tym miejscu, tak? Czyli kluczowy dołeczek, wybiliśmy niższy dołek w tym zrozumieniu, a przypominam, że trend spadkowy to jest sekwencja niższych dołków, niższych szczytów, tak? Czyli my z perspektywy tego dalej jesteśmy w trendzie spadkowym, dopóki nie wybijemy tego dołeczka. Dlatego my musimy sobie teraz postawić tutaj przede wszystkim ten szczyt i alercik na tym poziomie i to jest poziom 2,6456 i jeżeli my pokonamy ten wierzchołek, tak, tutaj, to to będzie dla nas informacja, że to, co się działo w tym miejscu, to był tylko i wyłącznie ruch wewnętrzny lub zbieranie z rynku dodatkowych zleceń po to, żeby cena wyszła nam wyżej do góry, tak? I już opierając się o to, co tutaj widzimy, ja sobie może usunę te strzałeczki, żeby nam to nie przeszkadzało, narysowane. I opierając się o tym, co my już tutaj widzimy, to my również jesteśmy w nie byle jakim miejscu, tak? Ta linia, ta fioletowa linia to jest poziom 2,5 dolara. I jeżeli sobie wrócimy na chwilę na ten dniowy interwał, to popatrzmy, co za każdym razem działo się tutaj w tych rejonach. Mieliśmy tutaj reakcję, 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 tak? Czyli dla mnie ten poziom jest poziomem psychologicznym, w którym powinna tutaj, jest to miejsce szczególne na wykresie, przy których występują bardzo ważne ruchy, czy to zawracające cały trend do dołu, czy to ruchy zawracające cały trend do góry. Także jak dla mnie z perspektywy takiego już traderskiego, ja nie mam sensu wchodzić tutaj w pozycję, tak, i próbować łapać tego jak najniżej, bo ja nie wiem, czy z tych rejonów ja dalej nie pojadę w tą stronę, no bo przypominam, że my byliśmy jeszcze niedawno powyżej tych rejonów, tak? Popatrzcie, myśmy przeszli tutaj, była zmiana całego tego sentymentu na tym rynku, bo mieliśmy tutaj wcześniejszą korektę, mieliśmy zmianę sentymentu, pojechaliśmy do góry, tutaj wytworzyła się nam korekta, przebiliśmy te poziomy i my na ten moment znajdujemy się w tych poziomach, czyli te poziomy są dla nas bardzo istotnymi miejscami na wykresie w tym wypadku. I musimy teraz rozstrzygać w tym miejscu, co dalej z tym wykresem zrobić. I teraz popatrzmy, wracamy na ten 4-godzinowy interwał. Skoro wiemy, że ta 2,5 dolara to dla nas jest w jakimś stopniu ta cena psychologiczna, która no, jest miejscem bardzo ważnym na wykresie, to jeżeli ja chciałbym grać to do góry w tym miejscu, tak, to ja muszę dostać potwierdzenie w formie wybicia tego wierzchołka, tak?
I to za jednym razem nie dość, że da mi potwierdzenie złamania całego tego ruchu, czyli zmiany znów trendu na wzrostowy w rozumieniu tego ruchu tutaj, tak? I wówczas na korekcie te poziomy, jeżeli tu następuje teraz wymiana zleceń po to, żeby tą cenę wywindować dalej do góry, to na korekcie to będzie dla mnie miejsce do tego, by się do tego przyłączyć, nie? I będziemy się starać te miejsce tutaj wychwycić, żeby móc to spróbować tutaj złapać po prostu do góry. I teraz tak, schodząc na niższy interwał, my tutaj sobie rozpatrywaliśmy na grupie oczywiście już te lokalne struktury, które zostały złamane w tym miejscu i dostawaliśmy już pierwsze jakieś reakcje z tego miejsca po nowy szczyt, gdzie na grupie wysyłałem, że tu będzie dobre miejsce do tego, by przynajmniej spróbować to zagrać po nowy wyższy wierzchołek, tak? Po wyższy wierzchołek. My tutaj dalej z tego miejsca nie gramy, z tego względu, że ten 4-godzinowy interwał, tak jak my dalej mówimy, on nas nadal trzymie na spadki, tak? To, co jest tutaj, dopóki nie wybijemy tego poziomu, to dalej nas trzymie na spadki. Pamiętajcie o tym, tak? My dopiero już spekulując z tego miejsca, w którym jesteśmy tutaj i na podstawie historii, którą mamy daną po lewej stronie, to my spekulujemy, że jeżeli w tym miejscu, bo technicznie tutaj widzimy, że coś się dzieje. Jeżeli my wyjdziemy powyżej tych poziomów, dostaniemy wyłamanie tego wierzchołka, dostaniemy utrzymanie już 2,5 dolara, tak, to to dla mnie będzie sygnał, że my na tym XRP jedziemy do góry. Jeżeli ta cena mi tutaj wybije coś takiego, nie zamknie się mi korpusem, tak? Czyli wjedziemy w tą strefę podażową z tego miejsca, może sobie tą strefę podażową tutaj zaznaczymy. Tak, to jest strefa podażowa z wyższego interwału. Jeżeli my wjedziemy w tą strefę podażową, to możemy sobie zmienić, tak? Jeżeli my wjedziemy w tą strefę podażową, tu zamknie się, tu pojawi się tylko knot, a korpus zamknie się tutaj, poniżej tego dołeczka, to ja nie będę dalej miał przekonania, że my jedziemy do góry. Wtedy będę się zastanawiał, czy my jeszcze nie będziemy zjeżdżać w dół. I jak patrzymy na całe krypto nawet, już tak w odniesieniu do Bitcoina i Ethereum, to nie bardzo na Ethereum, no zobaczymy, co się teraz aktualnie też dzieje. Zaczyna się coś faktycznie teraz, jakaś reakcja dziać, nie? Bo tu tego popytu było troszeczkę za mało. Bitcoin również widzimy, jest jakaś reakcja teraz dosyć ładna. Zobaczymy, jak te świece się zamkną. No ale wracamy do XRP. I teraz już Z tego punktu, jeżeli wybijemy to, wrócimy, to będzie miejsce dla mnie do tego, by zawierać tutaj pozycje długie, pomimo tego, tak, pomimo tego, że ten wierzchołek nie zostanie wybity. Bo ja uważam, że z tego miejsca powinno nam się udać przynajmniej zabezpieczyć te pozycje, jeżeli mielibyśmy tylko podjazd i dalszy spadek w dół. I będziemy mieć na pewno ku temu przestrzeń. Więc warto o tym pamiętać. I teraz jeszcze, co ja wam chciałem powiedzieć. Dniowy interwał. Dniowy interwał. Jeżeli my będziemy patrzeć w drugą stronę, czyli my jedziemy zgodnie z tym trendem tak, to my tutaj jeszcze mamy spokojnie miejsce do tego, by zjechać ponownie gdzieś w okolice 1,5 dolara. Za tak, 1,5 dolara. I warto wam po prostu przestrzegać i mówić o tym, że nie do końca technicznie to teraz wygląda tak, żeby to miało nagle nam tutaj super jakoś urosnąć, no ale wiadomo, rynek może zrobić wszystko, my tylko staramy się wyczytać, co tutaj tak naprawdę się rysuje na tym naszym wykresie i na tej podstawie również działać. Czyli reasumując, jeżeli byśmy mieli patrzeć w dół, ja dostanę tutaj tylko reakcję, nie zamknie nam się ta cena poniżej, ja dostanę kolejne wybicie bossa w tym przypadku tutaj, no to dla mnie kierunek będzie po 1,5 dolara na tym coinie i dopóki mi cały ten wykres tego nie zaneguje w taki sposób, że ja wyjdę powyżej tego szczytu i tutaj ta korekta nie zacznie mi się łamać do góry, no to ja będę twierdził, że te miejsce to są dla mnie zbyt miejsca ryzykowne, by zawierać pozycję long, tak? Ja nie chcę zawierać ryzykownych pozycji, ja wolę grać sobie spokojnie i poczekać na sygnał od rynku, a tego sygnału w tym momencie jeszcze nie mamy. Dlatego pamiętajcie, że cierpliwość popłaca i jeżeli tu nam się czegoś nie uda złapać, to znajdziemy to na innym rynku. Popatrzcie, jak tych rynków mamy wiele. Tu mamy pozycję już również z naszej grupy. Bardzo ładnie to tutaj zadziałało. Jedziemy do góry. Mamy następne pozycje do tego. Mamy lista dzięki naszemu grupowiczowi, którego też obserwujemy. Również tutaj wymiana zleceń postępuje i czekam na jasne wybicie i na korekcie będę próbował grać to również do góry. Mamy również bio, który był rozgrywany przez tutaj innego grupowicza, przez inną osobę prowadzącą u nas na grupie. Także mamy multum tych walorów, na których warto się skupić. Mam również tutaj Forexa. Nie fiksujcie się tylko i wyłącznie na krypto. Jeżeli już zainteresowaliście się kryptowalutami, to warto rozejrzeć się szerzej i poszerzać swoje umiejętności, na co ja Wam serdecznie zwracam uwagę, że warto po prostu już między tymi różnymi rynkami cały czas gdzieś patrzeć, co się będzie działo. Popatrzmy jeszcze na US 100, jak wygląda. US 100 leci raczej już do góry, dostaliśmy tylko małą korektę, prawdopodobnie już ładnie wybijemy ten wierzchołek. No i tutaj dalsze surowce nie będziemy mówić. Może tutaj jeszcze kogoś interesuje sreberko, ale no tak jak mówię, jeżeli chodzi o XRP, czekamy na sygnał w postaci wybicia tego wierzchołka. Wierzchołek zostanie pokonany, korekta, bierzemy to do góry, tak? Dopóki tego się dla mnie nie wydarzy, to ja tu czekam i przyglądam się, co się będzie działo. Oczywiście nie tak dosłownie, po to mam właśnie ustawione tutaj alerciki. Tutaj mam również ustawiony alercik, by wiedzieć, co się na tym wykresie dzieje, a nie patrzeć cały czas w wykres i czekać po prostu z jakimś zleceniem po prostu buy, żeby cokolwiek kupić, tak? Musimy spokojnie do tych rynków podchodzić. Pamiętajcie, nie warto kierować się emocjami, bo rynek zawsze da nam prędzej czy później tak czy siak okazję do tego, by na tym rynku zarobić, jeżeli będziemy robić to z głową, tak? Więc ja Wam dziękuję za dzisiejszy poświęcony czas na ten materiał. Mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was pomocny. Jeżeli jesteście zainteresowani takimi analizami, piszcie w komentarzach. Możecie jeszcze wpisać jakieś inne coiny, które Was interesują. Ja Was oczywiście również zapraszam na grupę Gambit Tradera. Jeżeli chcecie szukać wiedzy i takiego profesjonalnego podejścia w analizie technicznej i to, jak to rozpatrywać, te całe rynki i te ruchy, no to ja Was serdecznie zapraszam, bo u nas zawsze takie osoby, które szukają tej porcji takiej wiedzy solidnej, no to są bardzo, bardzo zawsze mile widziani, tak? Więc ja Wam dziękuję, życzę Wam udanego tygodnia handlowego i do zobaczenia następnym razem. Cześć.